Cześć, na kanale The Agile Bridge są z Wami Tomek i Aga. Wspólnie w takim duecie chcemy przedstawić Wam, jak możemy wykorzystywać metodyki zwinne w organizacjach, przybliżyć Wam Pro-Delivery Approach i, i dziś chcielibyśmy Wam przedstawić nasze podejście do Agile Transformation. Aga, czy warto robić transformację Agile?
Ja w takim, jak słyszę takie pytanie, to od razu przypomina mi się, przypomina mi się twoja alegoria do zupy. Tego właśnie, żeby skupić się na to, na tym, co gotujemy, co konkretnie gotujemy, dla kogo gotujemy, jakie mamy składniki. Um, nie wystarczy tylko podgrzewać bardziej, tak? I nieważne, czy na indukcji, czy gazie, czy grillu, tak? I, i to też, że wrzucenie wszystkich składników naraz i wymieszanie ich nie sprawia, że um, mamy od razu pyszne danie, że potrzeba czasu, żeby to danie było przygotowane we właściwy sposób i żeby smakowało. I podobnie jest z Agile transformacjami. W ogóle transformacja ma taki drastyczny wymar, wymiar, że tak powiem. Ja preferuję słowo adaptacja, czyli mamy pewne warunki, sytuacje, zastaną, jakieś procesy i potrzebujemy to po prostu zmieniać.
Tak, myślę, że ja bym się tutaj zgodził. Też uważam, że warto, warto robić Agile transformację, można to nazywać inaczej, czy to adaptacją, czy ciągłym uczeniem się, wzrastaniem, no ale też trzeba wiedzieć, jaki problem w organizacji my chcemy rozwiązać i, i czasami na, następuje takie, takie urealnienie sytuacji, odnalezienie się w, w obecnej sytuacji, dostosowanie do warunków i jedni mogą to nazywać transformacją, inni adaptacją, natomiast to jest ciągłe dostosowanie się do, do bieżących czasów, bo warto mieć na uwadze, że ten e, świat nie jest zero-jedynkowy, że to, z czym my się stykamy w, w organizacjach, e, to jest efekt e, wypracowany przez lata, przez ludzi, zespoły, warunki, biznes, okoliczności i, i ten stan trzeba uwzględniać, jeżeli my chcemy się zmienić.
Mhm. Tak, a ja czasem mam wrażenie, że każda zmiana jest nazywana Agile Transformation, <laughs> a to zupełnie nie tak, bo żeby mm, robić tą adaptację, o której mówimy, czyli tą szeroko nazwaną transformację, warto uwzględnić takie czynniki choćby jak ludzi, <laughs> czy misję i wizję, o której mówiliśmy, procesy, czy proces do tego, żeby można było mieć czas i przestrzeń tego, żeby się uczyć, szczególnie teraz, w, gdy mówi się tak dużo o T-shape osobach, że tak powiem. Co jeszcze, jak myślisz, Tomku, warto by było uwzględnić?
No na pewno trzeba dorzucić dorzucić to, że e, to zrozumienie, tą świadomość, że ludzie, którzy tutaj pracują w, w organizacji, mogą mieć dziesięć piętnaście lat doświadczenia, to są osoby z takim doświadczeniem w organizacji i przychodzi do nich Agile Coach czy Scrum Master, który ma różnie, czasami pięć, czasami dziesięć, ale uczy się tej organizacji, więc uważam, że zbudowanie takiego zaufania pomiędzy tymi grupami jest bardzo istotne i budując takie zaufanie w ramach takiej zmiany, którą my chcemy przeprowadzić, no to fajnie byłoby uwzględnić, żebyśmy obie strony, i biznes, i, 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 i agiliści, i ludzie w zespołach mieli wpływ na to, co się dzieje, mieli autonom, autonomiczność decyzji, żeby mogli proponować rzeczy, które byśmy mogli zmienić. Trzeba uwzględnić relacje, zadbać o wyniki, no bo też to jest też często naszym challenge'em, że my to robimy tą transformację, dostosowanie, adaptację, urealnienie po to, żeby, żeby pracować lepiej, prościej mieć lepsze wyniki. No i ja bym tutaj postawił przede wszystkim na proactive i pro-delivery approach.
Mhm.
Bądźmy odważni i, i, i starajmy się proponować rozwiązania, próbować, eksperymentować i, i sprawdzać, jak to się odnajduje w ramach naszej zmiany.
Tak, i nie szukać problemów na siłę, bo one same się znajdują. <laughs>
Tak, my musimy być cierpliwi. To wymaga czasu, tak jak, jak w, w gotowaniu potrawy.
Mhm.
Jeżeli my przy damy więcej ognia, to nie znaczy, że nam wyjdzie szybciej danie i one będzie, będzie zjadliwe. Także trzeba też pamiętać o tym, że, że nasza organizacja to warsztat i, i, i wiedzieć, co my wytwarzamy, jakich narzędzi używamy i do tego odpowiednio dobrać narzędzia. Ale to trzeba e, próbować, e, oferować i podsuwać pomysły. A co nam zadziała, to, to się okaże, więc e, dajcie znać, czy jak robicie, jak podchodzicie do Agile Transformation, czy jest to adaptacja, czy idzie, czy to jest narzucone z góry, czy też z dołu. E, jak reagujecie na zmiany, czy macie na to high level plan, czy szczegółowy plan? No i e, kto proponuje rozwiązania, kto jest wyzwalaczem zmiany? Piszcie do nas w komentarzach i oglądajcie nas. Do zobaczenia w następnym epizodzie.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, cześć.